Хорошо, moje karwikleszcze. Dzisiaj sobie będziemy czytać. Mm, Natalia Kliozet. Czytajesz, ale to nie są polskie literki. To jak ja mam to przeczytać? Syriak, dostajesz один. E, no to może Angelika Smaliec. E, mehr, sześć o abowar, cembr. Diawuszka, diawuszka, ty żeś chyba rosyjski w dupie widziała. Dostajesz один. Magdalena Sriacz, ratujesz honor klasy. <clears throat> У меня большая семья из шести человек. Я, мама, папа, старшая сестра, бабушка и дедушка. Мы живем все вместе с собаком Буркем и кошком Пусьей в большом доме в деревне. Magdalena Sriacz, a gdzie ty się tak rosyjskiego nauczyła? A, bo ja kiedyś z ruskimi dużo w C S a grałam. No niepodobna. Dostajesz pięć. Co? Wygrałam piec? O matko!